Grałem w Counter-Strike Global Offensive, gdy dołączył dwunastoletni chłopak bardzo podekscytowany, gadający o strategiach i pytający o rady. Po godzinie nagle przez jego mikrofon usłyszeliśmy huk i krzyki. Chłopak szeptał: pi, muszę iść, ale nie rozłączył się. Słychać było ciężkie kroki i pijany głos ojca. Gdzie są pieniądze? W tle płakała mama. Cała drużyna zamarła. Ojciec rzucał przedmiotami, groził i wymagał pieniędzy. Chłopak nie zdawał sobie sprawy, że mikrofon dalej działa. Głos mamy błagał o spokój. Piotr jest w pokoju, słyszy wszystko. Nagle usłyszeliśmy uderzenie i krzyk: przestań bić mamę! Ręce mi drżały, jeden z kolegów pytał, czy ktoś zna prawdziwe dane chłopaka. W końcu Piotr podał adres i błagał o pomoc. Kamil, nasz kolega policjant poza służbą, przejął inicjatywę. Utrzymywał Piotra w spokoju, podczas gdy inny przekazywał adres policji. Słychać było chaos, meble się tłukły. Mama płakała, ojciec groził śmiercią. Po chwili pojawiły się syreny, policja wyważała drzwi, a ojca aresztowano. Piotr wziął słuchawki ostatni raz, podziękował nam, mama zabrała go do szpitala. Kamil dopilnował sprawy przez kontakty w policji. Piotr i mama przeprowadzili się do babci, ojciec odsiedział wyrok. Po sześciu miesiącach Piotr wrócił do gry. Mówił, że wszystko jest dobrze, mama ma pracę, on dobrze się uczy, ojciec w więzieniu. Teraz w tle słychać tylko spokojne dźwięki domu. Mamę wołającą na kolację, psa szczekającego, młodszą siostrę proszącą o zabawę. Mama Piotra dołączyła na chwilę do czatu, płakała ze wzruszenia i wdzięczności. Piotr nazywa was swoimi aniołami stróżami. Dzięki wam mamy spokój.